Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe Bernoulliego. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablicę ze wzorami na całki i na pochodne. Tak więc sporo tych dodatkowych pomocy musimy mieć i możemy zabierać się do pracy. No więc na tablicy mamy przedstawione pewne równanie. Jak już wspominałam, będzie to równanie Bernoulliego, więc już z góry nie musimy zgadywać, o co chodzi, ale zawsze przed rozpoczęciem rozwiązywania będziemy upewniać się, że to jest na pewno to równanie, o którym mówimy w zadaniu. Kolorem niebieskim pozwoliłam zapisać sobie postać ogólną równania Bernoulliego. Pamiętajcie, że te postaci mogą się różnić, chociażby tym, że na przykład tutaj może być dowolnie plus bądź też minus. Może się zdarzyć tak, że na przykład jakaś funkcja będzie tutaj po tej stronie zamiast zera, ale chodzi o pewien wgląd, to znaczy zawsze musi się pojawić dy po dx w formie czystej, czyli bez żadnej funkcji przed. Następnie ma się pojawić funkcja jakaś x, a to może być także stała, pomnożona przez y, który też jest sam, czyli nie ma y kwadrat czy coś. Dopiero potem następuje jakaś inna funkcja x pomnożona właśnie przez y do potęgi n, tej, która nas interesuje. Są pewne rzeczy takie, które musimy uwzględnić, które są dla nas istotne. I przyjrzyjmy się naszemu równaniu, które mamy podane w zadaniu i zobaczcie. No tutaj, tak jak chcieliśmy, mamy dy po dx. To jest bardzo ważne. Jeżeli tutaj by było coś przed tym, to musielibyśmy każdy element równania podzielić przez to, co właśnie by się znajdowało. Następnie zobaczycie, macie tutaj taką funkcję 1/3 razy y sinus x. I teraz możemy to przyporządkować temu wyrażeniu, które jest tutaj, bo zarówno tutaj, jak i tutaj znajduje się y, czyli to nie jest y do kwadratu pierwiastek z y1 przez y, tylko to musi być y, czyli się zgadza. Natomiast 1/3 sinus x to jest ta funkcja p od x, którą mamy właśnie w postaci ogólnej. I teraz przenieśmy się na stronę prawą i zobaczymy tutaj, że to jest dokładnie to, co mamy tutaj. Jak już wspominałam, czasami ten element może wędrować tutaj zamiast zera, któryś z tych dwóch elementów może tak zrobić. I faktycznie mamy tutaj y do n i mamy jakąś funkcję, czyli minus sinus x, to jest nasza funkcja x. Czyli mamy to, co chcemy, jak już mówiłam, na początku zawsze musicie zrobić tak, żeby tutaj nie było żadnej funkcji, czyli przez to dzielicie. I teraz jak już widzimy, że ta postać jest bliższa postaci ogólnej, czyli tak jak chcemy, dopiero możemy próbować rozwiązywać to sposobem Bernoulliego. Sposób Bernoulliego polegał na czym? My będziemy podstawiać sobie teraz pewną zmienną, może to być z, może to być t, może to być s, byleby to nie był x ani y.
I będziemy podstawiać sobie tutaj y do potęgi 1 minus n. I teraz oczywiście każdy z Was zapyta się, skąd wziąć to n. No i dlatego ważne jest, żeby w miarę podporządkować Wasze wyjściowe równanie temu, co jest we wzorze ogólnym, bo to n i to n to jest właśnie to, czego szukamy. Czyli my stwierdziliśmy, że ta funkcja taka przyporządkowana temu znajduje się po prawej stronie, stąd wnioskujemy, że naszym n jest 4. Czyli w naszym przypadku n równa się 4. I teraz, moi drodzy, wstawiamy sobie, czyli u nas z to jest y, 1 minus 4 to jest minus 3, czyli mamy y do minus trzeciej, czyli 1 przez y do trzeciej. I teraz uwaga, będziemy wymiennie stosować postać y do minus trzeciej oraz 1 przez y do trzeciej, tak więc bądźcie czujni, bo czasami, jeżeli będzie nam wygodniej, będziemy zapisywać w takiej lub też innej postaci. I teraz, moi drodzy, kolejnym krokiem, jaki robicie, to liczycie pochodną cząstkową z z po x, bo jest to funkcja jak najbardziej zależna od x, czyli liczymy teraz dz po dx. I teraz, moi drodzy, zawsze to będzie pochodna złożona, ponieważ mamy funkcję y, która w jakiś sposób została zmodyfikowana potęgą oraz mamy funkcję, która jest w tym y zależną od x, czyli na początku liczymy pochodną z potęgi w naszym przypadku, czyli to będzie co? Minus 3 y do minus czwartej razy i teraz liczymy pochodną z y po x, a że nie wiemy, jak wygląda ten y, to zapisujemy dy po dx. I teraz, moi drodzy, zrobiliśmy to, co chcemy i znowu zmodyfikujemy sobie tę potęgę tutaj ujemną, zapisując jako minus 3 przez y do czwartej razy dy po dx. I teraz dopiero będziemy wracać do naszego wyjściowego równania. I trzecim krokiem, jaki będziemy robić, to dzielimy przez tego y, który, te y do n, które się pojawiło, czyli w naszym wypadku dzielimy przez y do czwartej. Dlaczego? Zaraz się okaże, będziemy wtedy mieć nasze podstawienia takie, jakie chcemy. Czyli tutaj będzie 1 przez y do czwartej razy dy po dx minus 1 trzecia i tutaj tak. Całe to wyrażenie y sinus x, jeżeli podzielimy przez y do czwartej, to nam się ten y skróci tutaj, a tu zostaną nam 3y, więc ostatecznie zostanie 1 przez y do trzeciej razy sinus x, bo tu by było y przez y do czwartej, jak skrócimy, to zostanie na górze 1, a na dole y do trzeciej. I to się równa minus sinus x, bo tutaj zredukuje nam się y do czwartej. I teraz zobaczcie. No tak, zobaczcie, że tu mamy 1 przez y do trzeciej, tu o.
1 przez y do trzeciej to jest po prostu z, bo musimy wymienić teraz y na z. No więc jest w porządku, a tu wygląda coś podobnie jak tu. Tylko ta minus trójka nam przeszkadza, więc ja sobie tu podzielę przez minus 3 i zobaczcie, co powstanie. Dostanę, że 1 przez y do czwartej razy dy po dx równa się minus 1 trzecia razy dz po dx. Czyli już teraz też za to wyrażenie mogę podstawić to, co sobie wyliczyłam. No i spróbujmy to zrobić. No i cóż, podstawiamy, czyli tu będzie minus 1 trzecia razy dz po dx minus 1 trzecia razy z razy sinus x i równa się minus sinus x. I teraz patrzymy, czy mamy w naszym równaniu y. Jeżeli nie mamy, to znaczy, że dobrze, żeśmy to całe podstawienie zrobili. I dostaliśmy nowe równanie składające się z z'ów i z x'ów, ale o co chodzi? Chodzi o to, że wyrugowaliśmy tę potęgę, czyli nie będzie nam to przeszkadzało w rozwiązywaniu dalszym równania. No i teraz musimy się zająć tym równaniem. Powstaje tutaj równanie liniowe niejednorodne. To równanie możemy już potrafimy rozwiązywać, no więc zabieramy się za to. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, no to moi drodzy, to jest niejednorodne, czyli musimy przyrównać prawą stronę do zera, czyli to będzie co? Minus 1 trzecia razy dz po dx minus 1 trzecia z sinus x równa się 0. Jeżeli ja to przyrównam do zera, no to zobaczcie, powstaje mi równanie zmiennych rozdzielonych, czyli tak, przede wszystkim pomnożę sobie przez minus 3 i przeniosę tutaj ten element na prawą stronę. Czyli jeżeli pomnożę przez minus 3, to tutaj będzie już 1, zostanie z tego, czyli będzie dz po dx równa się. Jeżeli ja to przeniosę na tę stronę, to będzie 1 trzecia. Jeżeli pomnożę przez minus 3, no to zostanie mi minus z sinus x. I teraz, moi drodzy, muszę teraz rozdzielić zmienne, czyli mnożę przez dx tutaj razy dx moją tą stronę równania, czyli będę miała dz równa się minus z sinus x dx. A teraz jeszcze dodatkowo dzielę przez z, ponieważ chcę mieć z po jednej stronie, a x po prawej stronie, czyli będę miała dz przez z równa się minus sinus x X. I teraz, gdy rozdzieliłam zmienne, będę całkowała obustronnie, czyli tutaj mam całki, już nie będę przepisywać. I całka ze strony lewej to jest po prostu logarytm naturalny z, natomiast całka z prawej strony to będzie całka z minus sinusa, czyli po prostu cosinus x. I pamiętajcie, że stałą dopisujecie zawsze przy tej zmiennej, od której zależy coś, czyli przy x-ach. I chciałabym teraz wyliczyć z stąd, więc korzystam z definicji logarytmu naturalnego, którego podstawą jest e. I my wiemy, że ta liczba tutaj to jest e do potęgi tego wszystkiego, co tutaj się stoi po prawej stronie, czyli z to jest e do cosinus x plus c. I teraz musimy to troszeczkę zmodyfikować. I jak to zrobimy? Otóż pamiętajcie, że jeżeli coś w potędze dodajecie, to znaczy, że wcześniej pewne czynniki mnożyliście, czyli to będzie inaczej e do cosinus x razy e do c i moje e do c zamieniam jako jakąś c1, czyli to będzie c1 e do cosinus x. Uff, udało nam się wyliczyć z. To jeszcze oczywiście nie koniec, ale o co chodzi? Chciałam tutaj się zatrzymać na chwilę, ponieważ wiem, że często te modyfikacje stałych stanowią problem. Pamiętajcie, że w równaniach różniczkowych stałymi można dowolnie manipulować, ale powiem Wam szczerze, że jeżeli przeliczycie odpowiednią ilość przykładów, to te modyfikacje się powtarzają bardzo często, bo co innego może się zdarzyć, jak jakiś logarytm naturalny, na przykład, czy też jakieś mnożenie, gdzie zamieniam sobie jakąś stałą, więc odpowiednia ilość przykładów pozwoli Wam nauczyć się po prostu tego, gdzie dane przekształcenie zastosować, czyli możecie sobie zapisać na przykład w Waszym notatniku, że przekształcenie wyjściowe tego typu kończy się w ten sposób. Czyli mamy już rozwiązanie zeta. Jaki był drugi krok w równaniach liniowych niejednorodnych? Otóż uzmiennialiśmy stałą, czyli teraz moje z to jest jakaś stała, jakaś już nie stała, uzmienniłam ją, czyli to będzie funkcja c1 od x e do cosinus x. I robię to po to, żeby wrócić do mojego wyjściowego równania, które mam napisane kolorem niebieskim, ponieważ ja sobie troszeczkę zlekceważyłam stronę prawą równania, a chciałabym na nowo do niej wrócić. Czyli chcę znowu z wstawić tutaj. Ale tak, tu mam z, ale tu mam dz po dx, więc z tą uzmienioną stałą teraz to dz po dx muszę sobie wyliczyć. I tutaj, moi drodzy, ponieważ obie funkcje zależne są od x, musimy policzyć to jako pochodną iloczynu. Czyli na początku mamy pochodną pierwszego czynnika, czyli c1' od x, bo nie wiem, jak to c1 wygląda, razy niezmieniony drugi czynnik, czyli e do cosinus x, dodać niezmieniony pierwszy czynnik razy pochodna drugiego. I tutaj jest pochodna złożona, czyli pochodna z e to jest po prostu e do cosinus x razy pochodna z kosinusa, czyli minus sinus x. Tutaj przydzielimy sobie, żeby się nam nie pomyliło. I teraz, moi drodzy, znając te pochodne, będziemy wstawiać to wszystko do tego równania pierwszego, czyli mamy minus 1 trzecia razy i wstawiam dz po dx, czyli c1 prim od x razy e cosinus x i tutaj tego minusa wrzucę już sobie tutaj z tym plusem, czyli to będzie minus c1 od x e cosinus x razy sinus x. Zamykam, minus i tutaj mam 1 trzecia razy z, a mój z uzmienniony to jest właśnie c1x e cosinus x razy sinus x i to się równa tej stronie, którą sobie tutaj wcześniej zapomniałam, czyli minus sinus x. I teraz wymnażamy sobie ten nasz nawias, to jest dla nas bardzo istotne. Minus 1 trzecia c1 prim od x razy e do cosinus x. Ten minus i ten minus dadzą mi plus 1 trzecia c1 od x e cosinus x sinus x minus 1 trzecia c1 od x e cosinus x razy sinus x równa się minus sinus x. Uf, udało się. I teraz pamiętajcie, że w tym kroku zawsze coś musi się skrócić. Zazwyczaj to jest to, co zawiera c1 od x bez prima. I jeżeli się nie skróci, to znaczy, że gdzieś się po prostu rąbnęliście i musicie wrócić i sprawdzić, o co chodzi. I teraz zobaczcie, że te wyrażenia tutaj są identyczne, tylko mają przeciwne znaki, więc my je redukujemy i co nam zostanie? Zostanie nam to tutaj wyrażenie minus 1 trzecia c1 prim od x razy e cosinus x oraz zostaje nam minus sinus x. I teraz, moi drodzy, co my zrobimy? My sobie musimy wyliczyć naszą funkcję c1, która jest dla nas bardzo, bardzo istotna. No i cóż, próbujemy ją wyliczyć, czyli zapiszmy sobie najpierw może tutaj, co nam zostało, żebyśmy się nie pogubili. Równa się minus sinus x. I teraz ja sobie podzielę, pomnożę. Ja chcę tak, na początku pomnożyć to wszystko przez minus 3, żeby pozbyć się tej stałej z przodu, czyli powstanie mi wówczas c1 prim od x razy e cosinus x równa się, te minusy się zredukują, czyli będzie 3 sinus x. A teraz dzielę przez e cosinus x.
Czyli będę miała ostatecznie, że moja c1' od x funkcja jest równa 3 sinus x. I teraz uwaga, jeżeli ja dzielę przez e cosinus x, to mnożę przez e do minus cosinus x. Ja sobie to zapiszę w ten sposób z ujemną potęgą, żeby nie tworzyć kolejnego ułamka, bo to mi raczej nie pomoże w przyszłości. I teraz, moi drodzy, żeby wyliczyć c1, muszę, ponieważ muszę się pozbyć pochodnej, czyli robię działanie odwrotne, czyli całkuję. Czyli to będzie c1 od x równa się całka z 3e do minus cosinus x razy sinus x dx. I teraz, moi drodzy, musicie tę całkę wyliczyć. My tutaj nie będziemy umieszczać rozwiązania tej całki, z tego względu, że jest to całka obliczona przez podstawienie. I chciałabym, żebyście spróbowali sami, jako że jeżeli już jesteście przy równaniach różniczkowych, musicie umieć liczyć całki. I tylko powiem Wam, jak to mniej więcej zrobić. Musicie podstawić sobie za minus cosinus x, wówczas w pochodnej wyjdzie Wam to wyrażenie. I jak sobie podstawicie, to wynik ostateczny to będzie 3e do potęgi minus cosinus x dodać jakieś a bądź też c2, tylko już nie uzmiennione. I teraz, moi drodzy, znając c1, możemy wrócić do naszej funkcji z i tą naszą uzmienioną stałą wpisać jej wynik, czyli to będzie 3e do minus cosinus x dodać a razy, tu mamy e cosinus x. I teraz chciałabym ten nawias jeszcze sobie wymnożyć. I teraz jeżeli wymnożę, to będzie tutaj e do minus cosinus x razy e do cosinus x. Ja mogę wtedy potęgi dodać, czyli będzie minus cosinus x plus cosinus x, czyli 0, a e do zerowej to jest 1. 1 razy 3 to jest po prostu 3. Dodać i jak a przemnożę, to tutaj nic się nie zmieni, czyli będzie e tutaj cosinus x. Pamiętajcie, że tu był minus, a tutaj jest plus wcześniej. I teraz, moi drodzy, znając to wszystko, no to nie koniec jeszcze jest, z tego względu, że pamiętajcie, że wy wasze zadanie rozpoczynaliście licząc w x-ach i y-ach i tak też skończyć musicie. Dlatego ja wracam do podstawienia, które znajduje się dokładnie tutaj. Żebyśmy, o, tutaj, o, znajduje się to podstawienie mojego zeta i ja muszę mój z zapisać jako 1 przez y do trzeciej, czyli 1 przez y do trzeciej równa się 3 plus ae cosinus x. I czasami zdarza się, że wykładowcy pozwalają zostawiać to w takiej postaci, bo jeżeli już doszliście do tego wyniku, to teraz w sumie nie jest rzeczą jakąś bardzo trudną, czy też bardzo ważną, żeby przekształcić to konkretnie. My natomiast, ponieważ tutaj mamy, można powiedzieć tak, zostało nam na tablicy trochę miejsca, więc postaramy się to przekształcić. I teraz Jak to będzie wyglądało? W takiej sytuacji ja mogę miejscami wymienić sobie y do trzeciej i to, co jest po prawej stronie z własności ułamków, czyli to będzie, że y do trzeciej to jest 1 przez 3 plus ae cosinus x. Jeżeli ktoś mi nie wierzy, to niech pomnoży najpierw razy y do trzeciej, a potem jak to wyrażenie powstanie, podzielić przez ten nawias, który powstał i będziecie mieli to samo. I teraz chcąc pozbyć się mojej potęgi, pierwiastkuję pierwiastkiem stopnia trzeciego, czyli to będzie pierwiastek trzeciego stopnia z 1, to jest nadal 1, czyli będzie 1 przez pierwiastek stopnia trzeciego z 3 plus ae cosinus x. Uff, moi drodzy, udało się policzyć nam ten przykład. Wyliczyliśmy konkretnie y. Jeżeli pojawią się gdziekolwiek pytania do tego zadania, to nie czekajcie, moi drodzy, od razu piszcie, pytajcie, bo to jest bardzo ważne, żeby od razu na wszystko sobie wyjaśnić, na wszystkie pytania odpowiadać. Zapraszam Was do innych zadań poświęconych równaniom różniczkowym, które znajdują się na naszym kanale. Jak już mówiłam, jeżeli macie pytania, wątpliwości, bądź też po prostu chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakiś inny przykład, to wysyłajcie to wszystko na nasz adres mailowy, który podany jest w opisie do tego filmu. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.